Rozpoczęliśmy trzeci memoriał imienia właśnie Konrada i Krzysztofa, Konrada Augustyniaka i Krzysztofa Olejniczaka, dwóch zasłużonych dla naszej piłki siatkowej. Też tradycyjnie, tak jak to w Zbąszynku, od odwiedzenia grobów właśnie Konrada i Krzysztofa, od złożenia wiązanych kwiatów, zapalenia zniczów, a teraz koledzy, przyjaciele, znajomi w składzie trzech drużyn porywalizują, myślę, że w takiej atmosferze właśnie koleżeńskiej. Oto kto dzisiaj będzie, komu się bardziej powiedzie, kto dzisiaj będzie lepszym. Także no, oby takie memoriały i takie upamiętnienia były kontynuowane. Myślę, że to jest fajne i takie potrzebne też i dla rodzin, ale myślę i dla mieszkańców atrakcja.
Serdecznie na trzecim memoriale siatkarskim imienia Krzysztofa Olejniczaka i Konrada Augustyniaka. Ale rozpoczniemy dzisiaj bardzo nietypowo. Chciałem Was poprosić o chwilę ciszy. Jest Basia, zapraszamy do nas. Uczczenie chwilą ciszy. W tym tygodniu odeszła od nas pani Ewa Krawczyk-Klimiuk, dla części z Was znana jako pani Ewa albo pani Ewa Gurdak. Była zawsze tutaj z nami, wspierała nas. W tamtym roku również była związana i z siatkówką, i z lekką atletyką. Myślę, że to jest ten moment, żebyśmy mogli chociaż w taki sposób podziękować za to, co zrobiła dla naszego tutaj sportu w Zbąszynku.
Po raz trzeci w gronie przyjaciół siatkówki ze Zbąszynka podjęliśmy się organizacji memoriału siatkarskiego, który jest poświęcony byłym zawodnikom, działaczom siatkówki ze Zbąszynka, Konradowi Augustyniakowi, Krzyśkowi Olejniczakowi, których my jako młodzi chłopacy pamiętamy z boisk, z którymi później mieliśmy też przyjemność spotykać się na siatkarskich parkietach. I myślę, że jesteśmy winni im to, że dzisiaj tutaj jesteśmy, że możemy to zrobić dla nich. Bardzo się cieszymy, że drużyny do nas przyjeżdżają, że pamiętają właśnie o tych zasłużonych zawodnikach ze Zbąszynka. Myślę, że ta formuła turnieju kameralna się sprawdza w dobrej atmosferze i będziemy tak długo, jak będziemy mogli, my jako to pokolenie kolejne będziemy starali się ten memoriał kontynuować i spotykać się tutaj w Zbąszynku.
Miałem tą wielką przyjemność być prowadzonym przez Konrada Augustyniaka jako trenera i miałem też przyjemność grania z Krzysiem Olejniczakiem w jednej drużynie. Można by powiedzieć, że w dwóch, bo na początku była to Syrena Zbąszynek, a później graliśmy i w Targedzie, i w Trechubie, już półamatorsko.
Przede wszystkim serdecznie dziękujemy za zaproszenie.
Z tego względu, że ci zawodnicy, którzy grają w drużynie ze Zbąszynia, wszyscy osobiście Krzysztofa znali. On był takim człowiekiem, który kochał siatkówkę i dla niego nie było istotne, czy będzie to robił w Zbąszyniu, czy w Zbąszynku. Akurat ja miałem z nim okazję grać na grupie wtorkowej w Zbąszyniu i tak właśnie się poznaliśmy w ten sposób. Dlatego dziękujemy za zaproszenie, jest to dla nas cenne. No a dzisiaj fajna zabawa przede wszystkim.
Oj, człowiekiem był przesympatycznym, był otwartym, był zaangażowanym. No, współpraca po prostu była fenomenalna z nim. Był to człowiek na tym stanowisku, na którym powinien być. On żył tym, tak? Wszyscy tutaj dookoła wiedzą, że Krzysiu po prostu żył siatkówką. Lubił też gdzieś tam pomagać, tak, oczywiście. Także no, siatkówka to była dla niego, no to było dla niego życie, tak?
Wielka przygoda, myślę, że wielcy ludzie, otwarci, na pewno właśnie wymagający i na boisku, ale po zakończeniu meczu czy turnieju zawsze był czas na refleksję, na spojrzenie i omówienie tego, co było źle, co było dobrze, co nam wychodziło. Wiele lat też graliśmy właśnie tak, bo te zrozumienie było bardzo dobre. Krzysiek zawsze te konflikty jakoś rozładowywał, jeżeli jakiekolwiek były, bo wiadomo, że to różne charaktery, przez tyle lat grania graliśmy z różnymi ludźmi, a Krzysiek zawsze jakby spajał tą drużynę i dawał jej siłę.
Krzyśka pamiętam jako człowieka zawsze uśmiechniętego, który na wszystko znajdował rozwiązanie, który zawsze mówił o tym, że nie ma problemu, że sobie poradzimy, zawsze uśmiechnięty. Konrad, myślę, byłby dzisiaj świetnym trenerem, bo miał naprawdę wiedzę olbrzymią, olbrzymie doświadczenie i nam, młodym chłopakom, potrafił przekazywać takie niestandardowe rzeczy z siatkówki. To nie były takie książkowe rzeczy, to były takie właśnie praktyczne, ale przede wszystkim do tego to byli bardzo dobrzy ludzie.
No, wspominając Krzysia <clears throat> i w domu z małżonką też sobie zawsze mówimy, że no, jak był Krzysiek, to jednak ta pasja, te zaangażowanie przekładało się na to, że zawsze się spotykaliśmy co piątek, już jak amatorsko, zawsze ten Krzysiek to spajał. No teraz już niestety nie ma tego, bo nie ma Krzysia. Ale myślę, że Pamięć, która po nim pozostaje i ten memoriał da może jakiś taki zalążek tego, żeby jednak kontynuować to i się spotykać, chociaż tak półamatorsko, żeby sobie pograć i powspominać te dobre czasy.
Ach, Konrada gdzieś tam może mniej troszeczkę pamiętam z boiska niż Krzysia. Jednak ta różnica wiekowa robiła swoje. Ale to był tak uśmiechnięty człowiek, zabawny. Zresztą widać też po synu, który gra gdzieś na boisku. To są dwie osoby, których tak naprawdę brakuje na tym boisku tutaj w Zbąszynku. No, bardzo ich brakuje, także
Krzysiek nie dosyć, że siatkarsko bardzo wysoko, to jeszcze
No i rozpoczynamy spotkanie numer 1. Drużyna Brama i drużyna gości ze Zbąszyna. Powitajmy ich wielkimi brawami.
charakter, którym posiadał, emanował na boisku, zawsze uśmiechnięty, nigdy się nie poddawał. Myślę, że i w walce z tą chorobą też się nigdy nie poddawał i to nam pokazywał. Dla mnie wielki autorytet taki właśnie sportowy, ale też właśnie charakter, który pozwalał mu jakby przełożyć to na i granie, i życie.
Dla mnie to jest spotkanie przyjacielskie i oby takich jak najwięcej. Ja tutaj patrzę z łzą w oku, jak widzę zawodnika, który ma 75 lat i cały czas jest z nami. I to jest cenne.
I rozpoczynamy spotkanie numer 2.
to są bardzo fajne wspomnienia.
Drużyna Brama i gospodarze ze Zbąszynka.
Ja mam nadzieję, że w czwartym, jeżeli taki się odbędzie memoriał, będę miała możliwość zagrania.
Wielu z Państwa właśnie przyszło popatrzeć na tych zawodników, którzy są po mojej lewej stronie.
No niestety kontuzja mnie teraz, no nie mogę, ale niech to trwa jak najdłużej, ponieważ są to fajne spotkania, są to spotkania ludzi, którzy grali kiedyś w siatkówkę w Zbąszynku, którzy już nie mieszkają w Zbąszynku i no, nie widać ich gdzieś tam u nas na parkiecie.
Wielkie nazwiska polskiej siatkówki przed nami. Spotkanie numer 2. Za chwileczkę rozpoczynamy.
Ale są to fajne wspomnienia. Jest to spotkanie tak naprawdę parunastu, parudziesięciu osób, które siedziały w tej siatkówce, tak?
Znaczy, to jest charakter tego sportu. Tutaj nawet pan burmistrz przy otwarciu mówił, że niewiele można sobie w siatkówce zrobić, z czym się nie do końca zgadzam, ale nie jest to sport stricte kontaktowy. Wiadomo, jak dwóch zawodników gdzieś tam blisko gra bark w bark w piłkę nożną, to zawsze do jakiegoś zwarcia dochodzi i dyskusyjne jest to sędziowanie nawet w siatkówce. W siatkówce mamy przejrzyste sędziowanie, mamy też teraz taką technologię, że nawet możemy sobie gdzieś tam powiększać różne akcje, dlatego troszeczkę inaczej chyba. Wiadomo, że nie można na drugą stronę patrzeć na zawodników, więc obracamy się do siebie i same przepisy gry chyba już wymuszają to, że ta gra troszeczkę inaczej przebiega na boisku.
Chciałem bardzo podziękować za organizację tutaj memoriału i za pamięć. To super przeżycie, że mogłem znowu uczestniczyć w tym wydarzeniu. Cieszę się, że zagraliśmy dwa mecze. Niestety przykro mi z powodu kontuzji, która wystąpiła. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się znowu w komplecie i zagramy.
I mamy w secie numer 1.
Mam możliwość dzisiaj uczestniczyć i zabezpieczać to pod kątem medycznym i te wydarzenie, jak każde inne sportowe, no, ma charakter jednak zawsze kontaktowy i w tym momencie może nastąpić jakaś kontuzja, uraz, po to tu jestem. Cała sytuacja dzisiejszego spotkania przebiegała do pewnego momentu też wyjątkowo spokojnie, ale no niestety są to chwile, gdzie w danym momencie zawodnik no, źle stąpnął, gdzie nastąpiło przemieszczenie śródstopia, doszło do takiego dość znaczącego urazu. No, trzeba było interweniować, zabezpieczać stopę i wezwać zespół ratownictwa medycznego celem przewiezienia do szpitala na dalsze konsultacje i diagnostykę.
Super, super wydarzenie, boisko główne to jest naprawdę fajne wydarzenie. Nie ukrywam, że ja sam osobiście wolałbym grać z większą ilością drużyn, żeby to było jeszcze większe wydarzenie, ale tak też jest super i mam nadzieję, że co roku będziemy pamiętać o tych osobach i grać w ich imieniu.
25-13 w secie numer 1 zwycięża drużyna ze Zbąszynia.
No, infrastrukturę mamy fenomenalną i tej siatkówki tutaj w Zbąszynku brakuje, tak? Ja nawet sama z chęcią bym wróciła i bym zagrała na swoim boisku, a nie na boisku gdzieś tam na zewnątrz, nie?
Niektóre osoby się wykruszyły z powodu kontuzji albo ogólnie z jakichś obowiązków. Ci, co przyjechali, bardzo im dziękuję. Fajnie, że zagraliśmy, spotkaliśmy się, to też teraz w dzisiejszych czasach nie jest łatwe. No co, chłopacy stanęli na wysokości zadania, zagraliśmy, wygraliśmy, super wydarzenie.
Dzisiejszy memoriał jest zorganizowany jeszcze troszkę inaczej, ponieważ rozgrywamy go na jednym boisku centralnym. Chcieliśmy w ten sposób podkreślić uwagę poszczególnych spotkań, a że też mamy drużyny, które są bezpośrednio związane z Konradem i z Krzyśkiem. Myślę, że ta formuła będzie przez nas kontynuowana i będzie coraz więcej też kibiców na trybunach.
Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku.